Sobota poranek, godzina 9. Jesteśmy właśnie w drodze na metro, gdzie doładujemy sobie OV karty, a następnie cofniemy się na busa i stamtąd pojedziemy na stację centralną w Rotterdamie. Skąd wybierzemy się, do jak myślicie, dokąd? Do Amsterdamu, także zapraszam. Muszę przejść się chwilę tyłem, ponieważ słońce świeci mi w kadr. Chciałem dodać, że bardzo nam się udało z pogodą, ponieważ zaraz przejedziemy samochód. Ponieważ co? A, cały tydzień padało. Dzisiaj jest tylko okienko ze słońcem i cały następny tydzień także będzie padać. Więc jesteśmy błogosławieni, jesteśmy blessed. OV karty doładowane. Teraz tylko na przystanek. Trochę mrozi, jest zimno w rękę, ale cóż poradzić, przynajmniej jest słońce i nie ma deszczu. Staramy się zwiedzić jakieś tam dziwne, fajne rzeczy w Amsterdamie, bla bla bla. Plącze mi się język, muszę wypić energetyka. Inaczej będzie tak cały czas. Cały czas będę pierdolił takie głupoty. Fajna sprawa z tymi OV kartami, bo pojedziemy do Amsterdamu i od razu tam będziemy mogli ich używać. I one są uniwersalne na całą Holandię, więc to jest super wygoda. Jedziemy właśnie busem, zazwyczaj jest to metro lub tramwaj i jestem zaskoczony jakością tego busa. Może nie ma czym się tu jarać, ale jest czysto, nie ma żygowin i zapachu żula. I są nawet ładowarki. Dotarliśmy na centrum, teraz mamy godzinę do busa, więc chyba będziemy wybierać się na tam na Central, żeby zeżreć coś niezdrowego na śniadanie, bo trzeba tak żyć, żeby jeść niezdrowe rzeczy i szybko umrzeć. Ej, nie, żartowałem, nie słuchajcie mnie, nie można tak. Niestety nie ma niczego niezdrowego na tamtym dworcu za mną, więc wybieramy się do Maka najbliższego. Oczywiście Google Maps jak zwykle zawodzi, nie wiadomo, w którą stronę iść, ale będzie git. W Rotterdamie mam kilka opcji na zwiedzanie, jednak nie będę tego zdradzać, bo nie wiadomo, co wyjdzie i co będzie jak po kolei. Dlatego też wszystkiego dowiecie się z biegiem czasu. A co do Flixbusa, to bardzo polecam wam go, jeśli chcecie się przemieścić gdzieś z Holandii do jakiegoś innego miasta, bo jeżdżą tu bardzo często one i są bardzo tanie. My za dwie osoby w dwie strony zapłaciliśmy 79 zł. A dla porównania pociągiem, tym takim tutaj, tymi kolejami, zapłacilibyśmy około 80 euro za dwie osoby, <laughs> więc to jest różnica i naprawdę polecam. Jest żarełka, ale czekaliśmy milion lat. Miejmy nadzieję, że nie spóźnimy się przez to na busa, ale chyba nie. Możemy się jedynie spóźnić przez to, jak będę ciągle gadał moją mordą do kamery. Jednak zdążymy. Będę mówił tak co 5 minut za relację. Odcinek będzie trwał tak gdzieś z 4 godziny z samego dojazdu tam. Nie no, w sumie dojazd trwa 2 godziny? 1,5 godziny chyba. A więc jest to niewykonalne, przykro mi.
Zapomniałem dodać, że do tej taniej ceny, jakim jest 79 zł za dwie osoby w dwie strony, musicie też dodać bardzo długie czekanie na mrozie, ponieważ już autobus spóźnia się już jakieś pół godziny. Super Flixbusie. Dziękujemy za to. Dawno nie stałem na mrozie i tak nie zmarzłem, więc tęskniłem za tym. Dzięks. Myliłem się, pierdolcie Flixbusa, czekaliśmy godzinę, nie przyjechał, nie można się dodzwonić na infolinię, no i nie można też dostać zwrotu pieniędzy. Ciekawe, jak to będzie się rozwijało, na razie biegniemy na pociąg i będziemy tam, jeśli zdążymy. Teraz to w jakieś 40 minut. A więc będziemy za jakieś 20 minut, 30, 20 chyba, bo pociąg jest bardzo szybki, to tylko 40 minut trasy. No i wykupiliśmy sobie, zarezerwowaliśmy rejs po amsterdamskich kanałach. Zobaczymy, może się uda, może się nie uda, bo dzisiaj już nie wierzę w nic, ale trzeba być dobrej myśli. Albo niedobrej, takiej wisielskiej, nie? Wisielec? To jest to określenie kogoś, kto wisi? No to tak. Nie wiem, o czym ja pierdolę w ogóle. Witamy w Amsterdamie. Dotarliśmy 40 minut, teraz zmierzamy na rejs. Jesteśmy na dworcu centralnym. O, nawet widzimy już nasz rejs stąd. Za dwie osoby to było chyba 32 euro. Teraz idziemy coś kupić, picia pewnie. I może do małego jedzenia. Może jakiś papieros, który rzucamy od dawna. Zobaczymy. No, na razie się już staram nie denerwować tym Flixbusem. Jebać was, Flixbusiarze. Straciłem przez was godzinę życia. Mamy też fun fact. Ostatni raz tutaj w tym miejscu w Amsterdamie na stacji centralnej byłem 10 lat temu, po liceum jakoś. Pojechałem autostopem z Polski do właśnie Amsterdamu na tydzień. Dzisiaj jest moja 10. rocznica niebycia tu, więc witaj w Amsterdamie. No ale w przeciwieństwie do Rotterdamu tutaj czuć tłok na stacji centralnej, naprawdę mocno turystycznie. Dostaliśmy w prezencie jedną mileczkę. Boże, ile ludzi, czuje się jak nad jeziorem. Jest taki hałas jeziorny, plaży nad jeziorem. Spróbujemy się przedrzeć przez to wszystko. Pierwszy z coffee shopów Bulldog. Jest tutaj taka sieciówka jak McDonaldy. Jest ich kilka, nie wiem czy kilkanaście, ale kilka na pewno w całym Amsterdamie. Jednak skłamałem, to tylko sklep z rzeczami, z merchem z Bulldoga, nie coffee. Tak jak ostatnio wspominałem, rzucam palenie, tylko jedna paczka dziennie.
Wolność. Już miałem dość po pół godziny. Teraz zmierzamy w stronę hotelu się rozpakować, bo z plecakami się beznadziejnie łazi. W sumie pierdolę te turystyczne atrakcje. Pokażę wam Amsterdam po mojemu. Dojechaliśmy metrem, teraz tylko bus i zmierzamy prosto do hotelu, jeśli trafimy. Jesteśmy trochę zagubieni. I jak zwykle koszt tego, że jest cudowna pogoda dzisiaj, to mróz, to straszny mróz, jest zajebiście zimno. A to ja hipokrycko, nie wiem, czy to tak coś odmienia, palę papierosa, ciężki nałóg. Chciałem wyrzucić do śmietnika paczkę od papierosów, ale spadła mi na ziemię i raczej jej nie będę podnosił, bo tak się ładnie wtopiła w to. Ktoś miał niezłą wyobraźnię, <laughs> żeby próbować żygać do tego śmietnika bokiem. Zauważyłem, że przez to, że mam wyświetlacz z przodu, patrzę na wyświetlacz i to pewnie jakoś dziwacznie wygląda, jakbym mówił do kogoś przede mną, a nie do kamery. Maybe, maybe, nie wiem. Ale przyznajmy to, że osoba żygająca chciała zrobić to kulturalnie do śmietnika. Żeby spóźniania autobusów stało się zadość, ten podmiejski, na który czekaliśmy 20 minut, został odwołany. Więc idziemy pieszo. Dziękuję, Soboto, dziękuję bardzo za możliwość czekania na tych przepięknych, mroźnych przystankach autobusowych. Być może to kolejny błąd z wzięciem hotelu dalej od centrum, ale to było tylko 4 km. Na bookingu w opiniach było to, że metro jest bardzo blisko, a jeśli dla kogoś blisko metro to jest 3 km, no to ja pozdrawiam tą osobę. Jeszcze chwilę i będziemy. Ile jeszcze? Z kilometr, z półtorej? Coś takiego. Jakoś tak podejrzanie pusto w tej okolicy. Zastanawiamy się, czy z powrotem nie będziemy brać jakiegoś Bolta, bo będzie o wiele szybciej i wygodniej, skoro z metra musimy złapać jeszcze busa, który nie wiadomo czy jeździ. Hotel, ogarnięcie się i wyruszamy pokazywać wam atrakcje amsterdamskie po prostu, no.
Jest i nasz hotel. Doszliśmy po 25 minutach drogi pieszo. Przysięgam, ostatni raz bukuję hotel poza centrum. Przysięgam. Jesteśmy w hotelu. Mamy pokój numer 732, siódme piętro. Były problemy, nie mieli jednego king size łóżka, ale jakoś się znalazło. Koszt tego to było 183 euro za noc, za dwie osoby, plus 50 euro depozytu, który zwrócą po jakby wyjściu z hotelu. W tej cenie 183 euro jest także śniadanie, więc nie jest źle. Uuu, dostaliśmy darmowy upgrade. Wchodzimy, 732. Nie. Kolejne czekanie. Czekaj. Aha, to trzeba wyjąć. No, wieśniactwo. Dobra, a ja zaraz się rozbiorę i pokażę wam cały pokój. Jesteśmy, dotarliśmy, auto nasz pokój za 183 euro. Telewizor, jak wszędzie. Bardzo duże łoże, tu mamy stanowisko do pracy czy do czegokolwiek. Jest ekspres do kawy, jakaś woda, jest lodóweczka, jest coś w lodówce? Nie. Ponieważ w lobby można sobie kupić jakieś tam browary, drinki i tak dalej. O, ale chujowo z tym światłem, trochę mryga. Teraz powinno być lepiej. Widać tylko moją czerwoną mordę. Mamy też dosyć niezły widok, bo jest, to znaczy niezły, jest po prostu wysoko. I widok jest na tą drugą stronę Amsterdamu, więc za wiele tu nie zobaczycie. Więc nie jest aż taki wspaniały, no kłamałem, kłamałem, kłamałem. Ale przynajmniej wysoko, chociaż coś. A teraz czas na łazienkę, czyli tutaj mrygające światło. Mamy toaletę, jest dosyć przestronna. Umywalka, mamy mydło, lotion, nie wiem, nawilżacz do ciała i do rąk. Jest suszarka, jest prysznic, są ręczniki, dziwny brodzik i mam super, że są szampony i żele pod prysznic, bo zapomniałem swojego. Tak sobie teraz siedzę i myślę, że nie wiem, czy nie zakończyć tutaj tego odcinka, bo nagrałem już dosyć sporo, a jeszcze wiele nas czeka, a nie chcę przedłużać tego tak mocno, żeby nie było jakoś długo i nudno. Nagrywam to wideo w razie czego, gdybym właśnie podzielił to na jakieś odcinki. Więc jeśli coś, to do zobaczenia za tydzień w następnym odcinku, bo następny odcinek będzie na pewno za tydzień. Albo i nie. Nie no, będzie. Albo nie będzie. Albo będzie. Może będzie, może nie będzie. Zobaczymy. Czekajcie na kolejny BBBB.
Beton.